Nie może.
To gdzie są te laleczki, gdzie są te lalunie?
Ja widzę wszędzie. Pięknie. Uwaga. Klaszczemy!
Olśniewająca, najpiękniejsza ze wszystkich dam, zdumiewająca, 100 pomysłów na wszystko ma. Właśnie taka, której dziś potrzebuje świat, której na tym świecie nie było 1000 lat.
Nosi cały czas.
Nosi cały czas swe małe okularki
I wygląda jak z animowanej bajki.
I wygląda jak...
Ale chcemy zobaczyć wasze dłonie w górze! Wszyscy!
La, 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 lunia z niej.
Dobrze!
La, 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 laleczka, chyba w niej zabujam się. Daję ci słowo, chcę być tylko z tobą. La, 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 lunia z niej. La, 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 laleczka, chyba w niej zabujam się. Daję ci słowo, chcę być tylko z tobą.
Dłonie, dłonie, dłonie!
To gdzie są te lalunie?
Sławek, co jest?
Powiedziałeś, że wszyscy skaczą. Mam skakać czy grać?
Sławek, my mamy zespół, nie kabaret.
Są te dziewczyny? Chodźcie do nas.
Chodźcie, chodźcie.
Brawa dla nich.
A gdzie kartonik?
Tam z tyłu, tam z tyłu. Dziewczyny, na słowa wyzwania skaczemy jak najwyżej. W górę.
Miód malina, w górę, w górę, w górę.
Bardzo dobrze.
To nam się podoba.
Dobrze.
Uwaga, śpiewamy.
Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej z dam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewoli, aż mi zabrakło tchu.
Gdzie są wasze dłonie?
Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało twe wygina miód i nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało twe wygina miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina.